Ja nie powiedziałem ci, że...
A do inteligencji przejdziemy. W tym momencie chciałem przejść do inteligencji, bo nie jeden raz słyszę od jednego i od drugiego, że drugi z was nie jest zbyt mądry, więc może nas...
Tak, ale ja nie twierdzę, że on nie jest gościem mądrym, bo on jest k***a gościem inteligentnym, ja nie powiedziałem, tylko jest k***a farmazonem, on kłamie cały czas, próbuje robić ze mnie debila, bo, ale nie.
I przed chwilą jeszcze powiedziałem, że ty jesteś taki głupi, że ja w ogóle nie wiem.
Ja pierdolę.
<laughs> W końcu, jestem inteligentny czy głupi?
Nie no, po prostu, dobra, właśnie, kurwa, gościu, ja zaraz bez kitu zacznę mówić, że ty jesteś bez kitu głąbem, kurwa.
Jak to jest, panowie? Który z was jest w końcu mądrzejszy? Bo ja widzę, że to będzie ciężkie do rozstrzygnięcia.
No myślę, że musimy jakieś zrobić, nie wiem, test IQ, nie wiem, dyktando, zadania matematyczne, albo ty, matura była niedawno, może jakieś maturalne zadanie.
No. No.
Kto jest bardziej inteligentny, ty czy Diego?
Kurwa, tak tego nie ocenisz, rozumiesz? Tak tego nie ocenisz. Ja mogę mówić, że ja jestem, ale kurwa...
No, pytam cię o twoje zdanie,
Ale to
Ale wiesz, że będziesz kłamać.
takie prywatne, prosto z serducha.
ja ci tłumaczę, no tak nie wiem, kurwa, jaki jest gość na co dzień, rozumiesz? Teraz robi z siebie błazna. Może jest naprawdę przeinteligentnym gościem, kurwa, w życiu codziennym ale teraz robi z siebie błazna, jest aktorem, rozumiesz? To nie jest, kurwa, on. Nie będę mówił, że ja, kurwa, bo ja, mówię ci, jestem szczery, kurwa. Będę głupszy, powiem, że jestem głupszy.
Bo wiesz, że nie jesteś.
Nie wpierdalaj mi się, jak ja gadam.
Kto jest bardziej inteligentny, ty czy Denis?
No, jak już powiedziałem na wcześniejszej konferencji, nie? Przewyższam 10 leveli, kurczę, poziom inteligencji Denisa.
Dostałem, panowie, wyniki od reżyserki, właśnie mi przysłali na telefon i wyszło na to, że według reżyserki, tak jak mówię, nie byłem w stanie tego śledzić, Diego wygrał zdecydowanie w tej ankiecie na inteligencję i dostałem również pytanie z czatu, które jest związane z matematyką i prośba do was, żebyście odpowiedzieli. Tak więc czytam. Jest kij i piłka. Jeśli razem...
Że co? Jest kij i piłka, tak?
Kij i piłka, tak. Jeśli razem kosztują złotówkę i 10 groszy, a kij jest droższy od złotówkę, to ile kosztuje piłka?
Jeżeli kij i złotówka kosztują złoty 10, a...
A kij jest o złotówkę droższy, tak?
Tak.
To kurwa, ja pierdolę, ty. Mnie już zestresowalisz, takie kamery stresują, kurwa.
Jeszcze raz, kij i piłka
Kij i piłka,
No.
kosztują złoty 10.
złotówkę i złote 10, no.
Natomiast kij jest droższy o złotówkę od piłki.
Złoty 10.
To ile kosztuje kij, a ile piłka?
Mi wychodziłoby, że niby piłka 10 groszy, a to jest pewnie źle.
Nie, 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 na pewno nie.
Dlatego mówię, że pewnie by wychodziło źle, ale na szybko tak to każdy by tak powiedział.
No, nie, na 100% nie, no bo gdyby piłka kosztowała 10 groszy, a kij złotówkę, coś tam, no to by było suma złoty 10, ale jest różnica 90 groszy.
Tak, 90 groszy było, tak, no.
Panowie, suma musi wyjść złoty 10. Jest złotówka różnicy między tym a tym. Jestem pewny, że dacie radę. Dawajcie.
Razem kosztują złoty 10, tak?
No to...
Tak.
Kij złotówka to 10 groszy, tak? Nie.
Nie, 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 nie,
Nie, a
Kij nie
nie.
co mi przytakujesz, kurwa?
może kosztować... Nie, kij nie może kosztować
<laughs>
5 groszy, 5 groszy i złoty 5.
złotówki. Brawo, Don Diego!
No.
W tym momencie udało mu się rozwikłać tę ciężką zagadkę.
1-0.
No i szacunek.
To jeszcze jedna ode mnie bonusowa. Panowie, dlaczego Napoleon Bonaparte nosił czerwone szelki?
Kurczę, ciężko wymyślić. <laughs> Innych nie było. <laughs>
Żeby mu spodnie nie spadały, ale koniec tych żartów, no to było akurat słabe. Jedziemy dalej.
No, dobry sucharek.
<laughs>